Chodź, pokażę Ci, jak zrobić tymi cieniami ten piękny makijaż oka. Krok pierwszy, beżowy matowy cień nałożony na całą powiekę. Krok drugi, zgaszony róż nałożony na zewnętrzny kącik, a także załamanie powieki. Śliwkową konturówką do ust zrób kreskę na dolnej powiece do połowy oka. Użyj puchatego pędzelka, aby rozetrzeć kreskę na dole, a także wyprowadzić ją pod górę. Jakie to jest proste. Ta konturówka jest bardzo trwała, ale zanim zastygnie na wodoodporną, idealnie się rozmazuje. Cienia w płynie, żeby rozświetlić wewnętrzny kącik. Nakładam aplikatorem, a później w wewnętrznym kąciku na dolnej i górnej części powieki wklepuję palcem. A no jeszcze bakłażanowy cień nakładam tylko i wyłącznie tuż przy linii rzęs, wklepując, a później delikatnie rozcierając. Wytuszuj rzęsy swoim ulubionym tuszem i makijaż mamy gotowy.